Tamtego dnia, jak zwykle, strażnik wału osiodłał konia i ruszył drogą wzdłuż rzeki. Wiedział, że musi być czujny. Nagłe roztopy sprawiły, że rzeka była niespokojna. Czyżby wsi groziła powódź? Z niepokojem zastanawiał się strażnik wału. W pewnym momencie tuż przy końcu wsi strażnik zauważył w wale otwór, wydrążony, jak sądził, przez rodzinę wydr. Sączyła się z niego stróżka wody. Obejrzał uważnie miejsce przecieku i zamyślił się. Przecież to niemożliwe, by wydry przekopały na wylot tak szeroki wał. Nie w tym miejscu. Strażnik co prawda uznał, iż na wszelki wypadek będzie trzeba przeciek załatać, ale był już na tyle zmęczony, że postanowił odłożyć tę pracę do jutra. W nocy woda przerwała wał właśnie w tym miejscu. Przeciek, który jeszcze wczoraj można było załatać jednym wozem ziemi, teraz oto zamienił się w złowrogie wrota, przez które rozszalały żywioł wdzierał się do wsi, by niszczyć wszystko, co napotka na drodze. A strażnik? Zrozpaczony rzucił się wraz z koniem w rzeczne wiry i utonął, ale już nigdy nie zaznał spokoju. Do dziś spotkać można na Żuławach strażnika wiślanego wału, który na swym rumaku pojawia się to tu, to tam, by już po wieczne czasy strzec tej ziemi przed wszelakim żywiołem. Na początku była woda, bez mała 2000 kilometrów kwadratowych wody. Tak rozległa była delta Wisły. Kto pierwszy wpadł na ten iście szalony pomysł, by wypowiedzieć wojnę wielkiej rzece? Kto odebrał jej pierwszy kawałek ziemi, by postawić na nim swój dom? Tego nie wiemy. Ale wiemy jedno, od końca XIII wieku trwa tutaj swoista gra człowieka i jego techniki z przyrodą.
W każdej grudzie ziemi, w każdym kamieniu i stuletnim drzewie zaklęty jest kawałek tej barwnej i jedynej w swoim rodzaju historii. Historii Żuław Wiślanych, z których dziś oto płynie do Państwa zaproszenie. Naszą wędrówkę po Żuławach rozpoczynamy w miejscu, w którym czas zatrzymał się przed 1000 lat. W Lesie Mątowskim. To rezerwat i zarazem fascynujący relikt przyrody. Spotkamy w nim kilkusetletnie topole białe zwane tu 12 apostołami. Atmosfera tego lasu, jego iście mroczny klimat, wiekowe drzewa, przesiąknięta wodą ziemia. Tak wyglądały Żuławy. To miejsce uświadamia nam ogrom pracy, jaką włożyły w dzieło kształtowania Żuław kolejne pokolenia osadników. Dziś Żuławy to kraina o najgęstszej i najpiękniejszej sieci wodnej w Polsce. Raj dla miłośników turystyki wodnej, traperów, wędkarzy, natchnienie dla artystów. Rzeki, kanały, węzły wodne i liczne skrzyżowania tych wszystkich szlaków. Ta wędrówka może trwać bez końca. Od czasu, gdy legendarny strażnik Wiślanego Wału, zaniedbując swoje obowiązki, sprowadził na żuławską wieś tragedię, minęły wieki. Od tego czasu wiele się na Żuławach wydarzyło, wiele się zmieniło. Zawsze jednak był i zawsze będzie strażnik wału.
Na początku XV wieku Krzyżacy wydali zarządzenie nakazujące mieszkańcom nadwiślańskich wiosek żuławskich, aby zrzeszali się na wypadek zagrożenia powodziowego. W ślad za tym najstarszym dokumentem poszło sytuowanie na koronach wałów wiślanych specjalnych budyneczków, w których znajdowały się także karczmy, czyli tak zwanych strażnic wałowych. Do końca 1945 roku na żuławskim odcinku Wisły między Cyplem Mątowskim a Gdańskiem takich strażnic jak ta znajdowało się aż 36.
Jakże bezwzględne może być prawo, jakże surowe zasady. Domem strażnika i jego rodziny jest właśnie strażnica wałowa, zbudowana na wale. To ją jako pierwszą pochłonie nieokiełznany żywioł, gdy strażnik wałowy zawiedzie. Takie jest prawo i taka gwarancja jego czujności. Wszędzie woda. To z niej, z nurtów wzburzonych rzek wyłoniła się ta kraina, powstała na ziemi, którą z najdalszych zakątków Polski przez całe wieki niosły tu wody Wisły i jej licznych dopływów. Wiele wysiłku kosztowało ludzi uregulowanie biegu rzek i określenie granic lądu. Jednym z najodważniejszych i zdecydowanie najważniejszych przedsięwzięć w walce człowieka z żywiołem na Żuławach jest wykonany ponad 100 lat temu przekop Wisły. Skrócono jej bieg, skierowano ją w nowe ujście.
Ci, którzy nie znają się na hydrotechnice, sądzili, że trzeba będzie kilkunastu tysięcy robotników i kilkudziesięciu lat, aby wykonać całość przedsięwzięcia. Tymczasem pruscy inżynierowie Alsen i Fall wyliczyli, wystarczą 3 lata i wykonanie wąskiego rowu. Resztę wykona sama Wisła. Tak się też stało. Kiedy wpuszczono Wisłę w nowe koryto, wystarczyło jej kilkanaście godzin, aby poszerzyć jej do 300 metrów.
Wejdźmy teraz na pokład, by płynąc wzdłuż żuławskich szlaków spojrzeć na kilka najciekawszych i najważniejszych miejsc tego regionu. Wyruszamy z Białej Góry, najbardziej na południe wysuniętego skrawka Żuław. Oto miejsce toczyły się liczne boje w historii Żuław. Przejęcie twierdzy Biała Góra, bo wieś twierdzą się stała, równało się z przejęciem kontroli nad żeglugą w kierunku Gdańska i Elbląga w czasach, kiedy to droga wodna była głównym szlakiem handlowym. Odcięcie Nogatu od Wisły oraz zainstalowanie tu licznych urządzeń hydrotechnicznych uspokoiło zarówno bieg rzek, jak i nastroje wśród ludzi. Biała Góra przestała być twierdzą. Teraz jest to po prostu miejsce, gdzie Żuławy biorą swój początek. Rejs w dół Nogatu to przede wszystkim obcowanie z przyrodą i liczne, pełne uroku, dogodne do biwakowania miejsca.
Szlakiem tym dopływamy do Malborka, dawnej stolicy państwa krzyżackiego i usytuowanego nad samym brzegiem rzeki największego w Europie średniowiecznego zamku. Stare, dziś już nieużywane wrota przeciwpowodziowe to początek najstarszego w Polsce kanału, nazwanego na cześć króla Jagiellońskim. W Elblągu przesiadamy się na statek żeglugi śródlądowej. Rzeką Elbląg dopływamy do jeziora Drużno, rezerwatu ptactwa wodnego. Swoje lęgowiska ma tu większość ptactwa gnieżdżącego w Polsce. Bezpośrednio z jeziora Drużno wpływamy na kanał elbląsko-ostródzki. Jego budowę ukończono w roku 1860 i od tej pory z żuławskich szlaków możemy wpłynąć wprost na wody Pojezierza Iławskiego. No, może nie tak do końca wprost. Różnica poziomu wody między jeziorem Drużno a jeziorami wynosi 100 metrów. Wysokość tę można pokonać dzięki pochylniom, które umożliwiają statkom wspinanie się po trawie na kolejne odcinki kanału. To istny cud techniki.
Genialnym rozwiązaniem zaproponowanym przez inżyniera Jerzego Jakuba Stenkego, elblążanina rodem z Królewca, było to, że wózki w kanale elbląsko-ostródzkim poruszane są siłą wody doprowadzanej tu specjalnymi kanałami. Kiedy przed połową XIX wieku projektant pojawił się u króla pruskiego, monarchę przekonały argumenty, iż takiej budowli nie ma nikt w świecie.
Bez względu na to, czy przemierzamy Żuławy szlakiem wodnym, lądowym, czy też polną dróżką, spotkamy tu bardzo wiele mostów. Mosty zwodzone, obrotowe, pontonowe, na każdym kroku. Krajobraz niemal do złudzenia przypominający malowniczą Holandię.
Żuławskie szlaki zawiodą nas też do Gdańska, największego miasta w regionie. Miasta, które przez wieki decydowało o rozwoju żuławskiej gospodarki. Tutaj trafiały barki z żuławskim zbożem, skąd wysyłano je do całej Europy. Żuławy to największy obszar depresyjny w Polsce. Najniżej położone miejsca znajdują się około 2 metrów poniżej poziomu morza. Blisko 30% obszaru Żuław nie może istnieć bez regularnego odwadniania.
Jesteśmy w Rybinie. Znajduje się tu największa w Europie stacja pomp o wydajności 450 tysięcy litrów na minutę. Proszę sobie wyobrazić, że gdyby te pompy stanęły, spowodowałoby to zalanie 22 tysięcy hektarów na wysokość około 1 metra.
W dziejach tego maleńkiego kawałka ziemi nie jeden raz bój z sobą toczyły i wzajemnie się przenikały kultury wielu narodów, tworząc barwny, niespotykany w innych regionach Polski tygiel kulturowy. Kogóż tu już nie było? Prusowie, Słowianie, Krzyżacy, Holendrzy, Szwedzi, Niemcy, Polacy. Krzyżacy jako pierwsi ustalili ścisłe reguły gry człowieka z wodą. To oni usypali tu pierwsze wały przeciwpowodziowe, pobudowali pierwsze śluzy i tamy, organizowali pierwsze planowe osadnictwo. Zapoczątkowany przez Krzyżaków i kontynuowany przez kolejne pokolenia proces tworzenia systemów hydrotechnicznych przetrwał do dziś.
Właśnie z czasów krzyżackich, a przede wszystkim z XIV wieku pochodzi kilkanaście gotyckich kościołów żuławskich murowanych z czerwonej cegły. Niektóre z nich, jak ten w Steblewie, jako żywo przypominają zamki rycerzy zakonnych. Wystarczy zwrócić uwagę na grube mury, niekiedy zawierające wewnętrzne korytarze, wąskie okna przypominające otwory strzelnicze i masywne portale zwieńczone wieżą dzwonną przypominającą basztę.
Doświadczeniem, wytrwałością i przede wszystkim doskonałą techniką gospodarowania na ziemiach podmokłych i zagrożonych powodzią wsławili się tutaj menonici, przedstawiciele ruchu religijno-społecznego Niderlandów. Prześladowani na tle religijnym na własnej ziemi w drugiej połowie XVI wieku trafiają do Polski, na Żuławy. Menonici przywieźli też ze swojej ojczyzny technologię budowy wiatraków. Za ich sprawą Żuławy stały się autentyczną krainą wiatraków. Występowały dwa rodzaje wiatraków: holenderskie, których konstrukcja sama ustawiała się do wiatru, i tradycyjne zwane koźlakami. Przykładem typowego Holendra jest wiatrak w Palczewie. Warto też dodać, że najważniejsza część wiatraka, czyli kamienie młyńskie, często kosztowała tyle, ile cała jego drewniana konstrukcja. Dziś po menonitach pozostały nieliczne już cmentarze. Najbardziej wartościowymi skarbnicami wiedzy o życiu, kulturze i religii dawnych osadników są kościoły. Na tak niewielkim skrawku ziemi jest ich ponad 50.
Znajdujemy się przed XIV-wiecznym pokrzyżackim kościołem w Trutnowych koło Pruszcza Gdańskiego. To jedna ze średniowiecznych budowli sakralnych tej ziemi, a jednocześnie swoiste muzeum. Na murze kościoła znajduje się tablica pokazująca poziom wody podczas powodzi w roku 1829.
Na każdym kroku, gdziekolwiek nie zatrzymać wzroku, spotkacie Państwo na Żuławach imponujące ślady historii. Cennym zabytkiem jest niejedna wieś. Wystarczy przytoczyć przykład wsi Żuławki, gdzie katalog zabytków obejmuje 79 obiektów. Ludzie modlą się w zabytkowych kościołach, mieszkają w zabytkowych domach. Tak zwane domy podcieniowe wpisane są w krajobraz Żuław od stuleci i doprawdy warto przyjrzeć im się uważnie, gdyż jest to kolejny ewenement architektoniczny i kulturowy w skali kraju. Charakterystyczny podcień to rodzaj podjazdu. Stąd ładowało się worki ze zbożem do umieszczonego powyżej spichlerza.
Pierwszymi budowniczymi żuławskich domów podcieniowych już pod koniec XVI wieku byli osadnicy niderlandzcy zwani na Dolnym Powiślu Olendrami. Istnieje domniemanie, że ilość słupów w podcieniu równała się ilości włók chełmińskich, na jakich gospodarzył dany gbur. W przypadku tego domu, posiadającego 8 słupów, oznaczałoby to, że jego właściciel gospodarzył na około 135 hektarach żyznego żuławskiego gruntu.
Podziwiając mistrzostwo dawnych architektów, warto odwiedzić Nowy Staw, najstarsze miasto na Żuławach, w którego panoramie tak mocno zaznacza się dawny kościół ewangelicki, nazywany z racji swej strzelistej wieży Ołówkiem. Nowy Dwór Gdański. Jeszcze kilkaset lat temu mała osada targowa, dzisiaj miasto zwane stolicą Żuław, siedziba władz gminnych i powiatowych. Tutaj co roku mieszkańcy organizują święto regionu, Dni Żuław. Festyny, zabawy, giełdy antyków. Każdy znajdzie coś interesującego dla siebie.
Można też zwiedzić muzeum znajdujące się w starej szwajcarskiej serowni, gdzie poznacie Państwo historię Żuław zatrzymaną w przedmiotach, które pomagały tę ziemię ujarzmić i żyć na niej. Nie sposób o wszystkim opowiedzieć, zwłaszcza że Żuławy trzeba zobaczyć, dotknąć, posmakować. Tych, którzy lubią spokój, przyrodę i odrobinę nostalgii, zapraszamy na żuławskie wodne szlaki, piesze wędrówki i wycieczki rowerowe. Dawniej kraina niespokojna, nieokiełznana, teraz kraina łagodności.